Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa multipaki z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oba są z zakrytymi limitkami. Można tam podejrzeć, jeżeli się dobrze poprzesuwa kartę z końcami. Ok, folia ściągnięta. Teraz wyciągniemy karty limitowane. I kogo mamy w pierwszym egzemplarzu? Luis Diaz z Liverpoolu, a druga z Rakowa jest Arsenicz. Raków jest tylko na limitkach, więc pojedynek będzie rozgrywany z drużynami pozostałymi, czyli tutaj Liverpool. A po drugiej stronie zaraz sobie sprawdzimy. Jest Christensen z Barcelony, a drugą limitką z Rakowa jest Rundic. Czyli pojedynek Barcelona kontra Liverpool. Możemy saszetki złączyć. Ok. No i co, liczę oczywiście na jakieś fajne trafy typu rarki czy momentum. I w pierwszej saszetce mamy Fansa Carrasco z Atletico. Następnie Magician Grealish Manchester City. Bazówka z Palmeiras, Atletico Savic, Palmeiras i jeszcze raz Grealish, tym razem na karcie bazowej. W saszetce numer dwa Casco, fans favorite River Plate, Time Machine Mkhitaryan z Interu, Magician Çalhanoğlu Inter i znowu Inter, Gosens, Luis Alberto Lazio i De La Cruz River Plate. Double Trouble Benfica, João Mario i Rafa Silva. Giant Manchester United Casemiro, logo Eintrachtu, Inter Thuram, Stones Manchester City i Mount Manchester United. No jak na razie bez kart Liverpoolu i Barcelony. Double Trouble Marsylia, Klaus Rongier z Milano Magician Leao, logo Benfiki, Mkhitaryan Inter, Antonio Lazio i Juventus Arek Milik. Z Bayernu kapitan Neuer, Dominator Martinelli Arsenal, Menino Palmeiras i jest w końcu pierwsza karta Liverpool McAllister, Newcastle Guimarães i Llorente Atletico. Kapitan Lazio Immobile, Thomas Miller Time Machine, Rensch Homegrown, Arthur Palmeiras, Vitinha P S G i Fernandez River Plate. Manchester United Antony Fans, jest Barcelona Magician Rafinha, więc jest remis. Bremer Juventus, z Milanu De Ketelaere, Iling Junior Juventus i Soyuncu Atletico. Zostały trzy saszetki, mamy remis. Fans Favorite Hasebes Eintrachtu, Time Machine Perez River Plate, Dominator Giroud Milan, Akanji City, Thuram Inter i Piquerez Palmeiras. Double Trouble Inter, Mkhitaryan Çalhanoğlu, Leao Magician Milan, Logo Realu, Diaz City, Inter Frattesi i Pereira Paris Saint-Germain. Czy będzie rozstrzygnięcie w tej saszetce? Rafa Silva Benfica, Homegrown Cataldi Lazio, Anderson Lazio, Palmeiras Weverton, Juventus Pogba i Jorginho Arsenal. Czyli niestety nie ma rozstrzygnięcia, jest remis jeden jeden po obu stronach po jednej karcie. No i patrząc tutaj na trafienia, nie było żadnej jakiejś rzadkiej karty typu rarka czy momentum. Także tym razem bez hitów, ale mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!